Kto ostatni wyjdzie z basenu, wygrywa milion!
Wow!
Ja nie wskakuję, ja nie umiem pływać.
Jaka przyjemna woda!
O!
Ale jest świetnie. Tej wodzie.
Standardowo są przed nami konkurencje, zadania, w których będziecie tracić życie. Każdy z uczestników ma 3 życia, może je tracić, ale też zyskiwać. Przyzwyczajcie się na razie do wody i zaraz zaczynamy z pierwszą konkurencją.
A wy, jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zasubskrybujcie kanał Kingi, zostawcie łapkę w górę i napiszcie, czy chcecie więcej takich filmów z naszym udziałem.
Kowboj, co ty robisz?
Pierwsza to konkurencja to wyławianie rzeczy, ale zaraz wam... Na razie muszę to porozkładać. Misie kolorowe, pierwsza konkurencja to wyławianie rzeczy z dna. Jest ich 8. Kto zgarnia najwięcej, wygrywa, a co to zaraz wam powiem. Czas start.
O, spoko.
Proste.
O, jedna rzecz.
Mam jedną też.
Podnieś, kurwa, jak to podnieść?
Ej, gdzie?
<laughs> Rekin.
Co wy robicie?
Ej, Max się tam łowi pewnie i ten.
Maciu coś widzi, nie? I dawaj ty do niego. A próbuję wciągnąć skubany. Goń go, goń go, szybko.
Mam trzy, mam trzy.
Ile masz? 3?
O!
3, 3, ile masz ty? 2.
Dwa.
8 mamy.
Aha, to tyle samo.
Remis!
No.
Mamy tyle samo, remis.
Jest taka mała niespodzianka w tym filmie, że każde dobrze wykonane zadanie to 100 tysięcy dodatkowo do puli.
Wow!
Jo!
Nie.
Pamiątki będzie!
Aktualna pula to 1 200 000. No i Tomuś niestety traci życie.
Jest jak jest, no nic nie zrobię.
Nie byłem siku wcześniej, nie? A nie mam zamiaru stąd wyjść. Tak dla waszej informacji.
Będzie lali.
Będziemy uważać na żółte plamki.
Ej, patrz, to jest kamera.
Ej, ja zapomniałem.
O, hej!
Ej, kurde, gdzie jest kamera?
Tam!
What's poppin'?
Mam dla was cegłę, ale to nie jest cegła.
Co to?
W środku jest bomba. I ta bomba tyka, aż w końcu wybuchnie. Osoba, która będzie miała przy wybuchu bombę w ręku, ta przegrywa, traci życie.
Czy mamy timer jakiś, czy słyszymy pik, pik, pik?
Tak. Słyszycie? Pik, pik. Kto chce bombę?
Ja.
Ja chcę bombę.
Dobra.
Oj.
No, Aleks był pierwszy.
O!
Jezus, sorry, jak to
Jest ciężkie?
Cegła!
ciężkie, chłopie.
No stary ty!
Moi drodzy, czas start.
Trzymaj.
Odejść. Podajemy, nie rzucamy.
Trzeba się gonić ogólnie, można się gonić i dawać tę bombę.
Można uciekać, możecie uciekać.
A!
Ale
To prawda.
W sumie tak, tak.
musicie brać, jak dotknie was bomba, musicie ją brać.
Tak, jak dotknie was bomba, to musicie brać.
Max czeka na sam koniec, żeby oddać komuś bombę.
Ja zawsze tak robię w Pummel Party. <laughs>
Ale ty nie wiesz, czy będzie jakoś szybciej pikać przy końcu.
No właśnie. Raz, dwa, trzy, cztery.
Nie! Koniec? Yeah!
Taktyka Maxia niestety się nie sprawdziła i karma go dopadła, tak? Jesteśmy w miejscu, gdzie jest hinduizm i buddyzm i karma się liczy.
No bo w Pummel Party szybciej biegam, a tu nie umiem pływać.
Elo.
Misie kolorowe, Max traci swoje życie, a do puli dodaje 100 tysięcy.
To już można kupić fajny dom w Warszawie. Pod Warszawą.
Trzecia konkurencja. Dlaczego stoją obok siebie? Dlatego, że zaraz będą mieli kufle w rękach i te kufle musicie napełnić wodą.
U.
Będziecie mieć do tego swoje gąbki.
I gąbką. A to jest taka gąbka, co się... <laughs> Ja...
Nie oszukujcie, okej?
Spoko. Nie oszukujemy.
Spoko. Nie oszukujemy.
Nie no, na pewno jest jakiś sposób, żeby...
Tylko gąbka może wlewać wodę do kufla.
Okej.
Okej, spoko, git.
Gąbka może wlewać wodę do kubka.
Tylko ta gąbka.
W porządku, okej, spoko.
<laughs>
No o coś chodzi.
Moi drodzy, kto pierwszy wypełni, wybiera, kto traci życie.
Okej.
Czas, start. A może coś mówić?
Co ty robisz,
Ale przez gąbkę daję tą wodę.
Full!
Już, już, już.
Full!
Jak?
No.
Aż tyle leci? O kuźwa.
W cholerę leci.
Rzeczywiście to jest nieopłacalne.
Leci grubo.
Dobrze, moi drodzy, wygrywa Tomek, kto traci życie.
A tak dla remisu możemy, Alex, dla remisu.
Nie miło.
Nie, dlaczego? Po prostu dla remisu, żeby każdy był porówno.
Tomek oszukiwał. O.
<laughs> Tak, no żeby dla remisu.
Każdy z was ma aktualnie po dwa życia i kolejne 100 tysięcy do puli. 1 400 000 na koncie.
Wow! Jej! Góra, dół, góra, dół, góra. Nie jesteśmy synchronizowani. Góra, dół, góra.
Kolejna taka półkonkurencja to jest wyławianie butelek, ale w tych butelkach jest utrata życia, zdobycie życia, przekazanie życia, tarcza, 50 zł i inne podobne rzeczy, a reszta butelek jest pusta. Musicie złapać co najmniej jedną. Czas, start.
Aha.
A, no po prostu?
Ja chcę 5.
A. Ja chcę 4, już mam 4.
Ale lepiej więcej czy mniej?
Na pewno tam jest większa szansa na zdobycie życia.
No, zależy jak to się
Dobra.
Poczekajcie, sprawdźmy najpierw, co zostało w dwóch butelkach, których nie złapaliście. Pierwsza karteczka jest pusta. Uwaga, karteczka pusta.
Dobra, niech każdy odrzuci dwie.
Tomek odrzucił te dwie butelki.
Tak.
Sprawdźmy, czy coś w nich było. Odrzuciłeś utratę życia.
Jo!
O!
Tak.
Dobrze, dobrze.
Oddajesz komuś swoje życie.
Tomek!
O, tak czy wylosowało.
Ej, dobrze.
Jakbyś dostał te dwie butelki tylko, to byś
Jest lipa.
Lipa.
odpadł od razu.
Chyba że miałbyś tutaj gdzieś odzyskanie.
Przegrywam, tak, tak. Chyba że tu mam dwie kolejne utraty życia.
Tak też może być.
No.
Może być. Dobra, ja oddaję te dwie.
Dobra, sprawdźmy.
Ej, fajne.
Pierwsza kartka pusta.
Ło.
O.
Odrzuciłeś zdobywanie życia.
O kurde.
Wow, stary.
Nie.
I mam po dwa życia, tak wszyscy.
Nie.
I jeszcze utraty życia trochę jest w waszych butelkach. Max?
No dobra, Maksiu.
Pierwsza butelka pusta.
Dobrze. Znaczy nie dobrze, wolałbym, żeby utraty życia nie było.
No.
Chyba też pusta.
Wow.
Ja pierdzielę, ej, to jest mega niedobrze.
No, pusta.
Ja
O kurde.
O kurde.
pierdzie... Właśnie kończymy film Kinga.
Chcecie jeszcze coś odrzucić?
Tak, ja odrzucam jeszcze jedną.
Jest tutaj pusto.
No, ja pierdzielę!
Co, jest same
No.
Czy mogę odrzucić jeszcze jedną?
puste miałeś?
Nie, już się wrzucaj.
No ja nie wiem, jak chcesz.
A co jak tam jest utrata życia, a ty miałeś zdobywanie?
Lipa, lipa, lipa.
Pusto.
Stary, gówno złapałeś, przysięgam, gówno złapałeś, mam wszystko.
Nie możesz.
Ja mam cztery, ja mam pewnie...
Ja się nie traduję, nie traduję się.
Ej, ale wyobraź sobie, że my dostaliśmy po utracie życia, a on wygrywa teraz. No dobra.
Dobra, moi drodzy, otwieramy butelki.
Ja otwieram pierwszy, mam jedną.
Po jednej, dawaj, po jednej.
Po jednej, po jednej, po jednej.
Jeżeli zostawiłeś sobie jedną, jest, masz jedyną, gdzie jest napis.
Tracisz życie.
Teraz ja?
No?
Dobra. Decydujesz, kto traci życie. Teraz Tomek.
No teraz ja. 50 zł.
Ja pierdzielę.
Mocno jak cholera.
Ej, nie mogę tego wyciągnąć.
Pomóc ci?
Się rozwala papier.
No, poproszę.
Ja ci mogę pomóc.
Ciężko.
Tarcza!
Tak?
Jeśli stracisz życie, odzyskujesz je.
Ha!
Ale możesz to komuś też oddać, jakbyś chciał.
Dobrze.
Hej.
Nikomu nie oddaję.
No dobra, kolejna karteczka leci. Kiniu, otwórz proszę, bo się
Miałeś już.
Dobrze?
rozpada.
Pusta karta.
Dobra, spoko.
Dobra, moja kolejna karteczka.
Jest pusta!
Pusta kartka!
Dobra, otwieram ostatnią moją karteczkę.
Jeśli Tomek teraz będzie miał utratę życia, to wy zostajecie teraz z jednym życiem, a ja decyduję, kto go traci.
Czujesz. Tak, tak.
Tak.
To jest zdobywasz życie albo utrata życia. Jest coś i uwaga.
Co masz?
Dostajesz butelkę wody.
Już ci panią idę.
Spoko.
To tyle?
Proszę, Tomek.
Tak, dziękuję bardzo.
I ostatnia butelka. Zgarniasz życie. Bum, dzięki.
Yo!
Czyli co? Dwa życia, trzy życia, jedno życie i ja decyduję, kto je traci.
Tak.
Możesz też dać komuś tarczę, bo ty nie straciłeś życia.
Tylko ta... Ty dostałeś utratę życia.
Max traci życie.
Aha, myślę, że tarczę mu dasz, stary, żeby właśnie przeżył.
Na razie.
Na razie.
Nie używasz tarczy na nim?
Nie.
Nie.
Nie, nie używam.
Max, mam nadzieję, że się cieszysz. Musisz wyjść z basenu.
Dzięki wszystkim bardzo serdecznie.
Trzymaj się, Maksymilian.
Dostaję?
Dostajesz tarczę, wracasz.
Ja pierdzielę! Ej, a jest taka fajna pogoda, że mam ochotę posiedzieć. Dzięki, Alex. A już myślałem, że serio mam palić wroty, nie?
Ale to właściwie Ziutek zrobił bez żadnych strat.
Ej, słuchajcie, jakby ja się chciałem tradować z wami, nie? A to ja miałem najlepsze ogólnie buteleczki.
To prawda.
No, dobrze.
A Max miał jedną i stracił życie.
<laughs>
Czyli Alex ma 3 serca, Tomek ma 2 serca, ja mam jedno serce.
Owszem.
Ale dobrze, że teraz wejść po szyję, Jezus.
Zimno już było, nie?
No, znaczy nie, no właśnie było tak, że grzało.
Ja w cieniu siedziałem.
Normalnie oksy wlatują znowu. Wodny cowboy wbija na rejon.
Wodny kowboj.
Ej, bez takich! Nie chcecie konkurencji, będziecie tu siedzieć do nocy.
Spoko.
Nice.
Następna konkurencja, moi drodzy, to jest robienie łódek.
Nie.
I waszym zadaniem jest po pierwsze, żeby była najładniejsza, a po drugie, żeby się utrzymała na wodzie.
Najgorzej. Będziemy kombinować.
Wytrzyjcie sobie rączki, tam macie ręcznik.
Jej, jej, rączki.
Zapomniałam wam powiedzieć, że za butelki macie dodatkowe 100 tysięcy, czyli mamy 1,5 miliona w naszej puli. I osoba, która zrobi to najlepiej, ta decyduje, kto traci życie. I macie na to, moi drodzy, 3 minuty. Czas start.
Dobra, ja nie mam pojęcia, jak się robi łódkę, ale raczej były to jakieś proste zgięcia. Więc na początku robię proste zgięcia i zaraz zastanowię się, co robić dalej.
Moja łódka będzie jak Titanic, nie?
Chwilę popływa i zatonie.
Pamiętaj, że to jest origami, to jest sztuka składania papieru.
A ja nie umiem w to.
Najpierw sobie złóż papier na miliard kawałków, a dopiero potem kmin, co z tego zrobić.
Nigdy nie byłem dobry w to, nie?
No rozpada mi się, ej, już byłem tak blisko. Teraz skończyłem.
No a nie będzie pływać i nie wygląda.
Ej, macie jakiś ładniejszy fest.
Co ty gadasz, patrz, to jest łódka.
Ale ja złożyłem papier w randomowe kształty i to nie wyszło.
Ej, ale jak tak położysz, to powinno pływać ogólnie.
Stary.
Ja już zrobiłem.
Ja też już mam gotową.
Mam gotowe.
Ja nie mam jeszcze gotowej.
Mój to jest płaski łabędź.
No nie.
Prezentuje się w ten sposób. Sami możecie ocenić, jak to wygląda.
To jest mianowicie motorówka. Nie oznacza się niczym specjalnym, natomiast mam wrażenie, że uniesie się na wodzie.
To jest łódkoinator. Ma specjalne tutaj takie rzeczy, takie jak zagięty dziób w górę, żeby nie wpływała woda, jak będzie płynął do przodu.
No.
Zagięty tył, takie wysunięte burty tutaj. Ma bardzo nieregularny kształt, ale to przez to, że po prostu symetria wychodzi z mody, dlatego to jest mój łódkoinator.
Spoko.
Dobrze, Aleks, mowa piękna. Jeszcze pokażę wam moją łódkę.
Wow! Szczerze, najnudniejsza z tych wszystkich, które widziałem.
No.
Ale będzie się trzymać, a
I...
Co z tego?
nasze niekoniecznie.
Ale nasze mają adrenalinę w sobie zawartą.
Dobra. Sprawdzamy teraz wytrzymałość waszych łódek. Jeśli chodzi o wygląd, to najbardziej podoba mi się łódkoinator mi się podoba.
Motorówka. <laughs>
Uwaga, czas? Start.
My jesteśmy wybitni.
Ej, fajnie.
Ej, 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 ej.
Moja się może przewrócić. Nie, płynie.
Łapcie.
Złap, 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 złap.
Złap też i łódkoinator, zrobimy test fali. Ale sztorm, ale sztorm, ale sztorm,
Wow.
Ale poskładało was.
Wow.
ale sztorm.
A patrz, łódkoinator wywalił się na brzeg, ale to chodzi o to, że on aktualnie normalnie działa teraz na drugiej stronie.
No wszyscy, dawaj. Martwy punkt. Każdemu dobrze poszło.
Nie no, Alex wygrał, bo jeszcze jego była najładniejsza.
Nie no, Alex wygrał.
No to prawda, dobra.
Ej, Alex ma 3 życia i wygrał.
I teraz on zdecyduje?
<laughs> Decydujesz, kto traci życie.
Ja decyduję, kto... No Tomek, no, autujesz życie, no. It is what it is.
No dobra.
Ale żeby Tomkowi nie było smutno, to mu normalnie głowę trzymaj.
Daj. O.
To dla ciebie kwiatek ode mnie.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
O.
Piękne.
Moi drodzy, kolejna konkurencja. Zielony to 30 tysięcy, różowy to 15 tysięcy, pomarańczowy to 5 tysięcy. Jeśli traficie, no to nie dość, że zgarniacie pieniądze do puli, ale też ten, kto trafi najwięcej i za najwięcej punktów decyduje, kto traci życie. I każdy z was ma 3 rzuty.
Dobra, rzut pierwszy.
Prawie, dobrze było.
O, trafię wszystkie.
Kamyczek.
Bo taki właśnie był zły rzut, stary. O, kolejny.
Kurde.
Ostatnie. O!
O!
No bez jaj!
O!
Nice!
O!
Dobra!
Dawaj.
O, nie, nie, ja się być boję, nie.
No leć, leć.
O!
Raz. O, co frajerzy?
Yeah!
5 tysięcy do puli.
Co jest?
O! Jeszcze raz strzelajcie, strzelajcie tą wodą. O!
Wow! 25 tysięcy do puli!
Kubany!
Okej.
Alex, let's go. O, 15!
O!
Dobrze.
Dobra.
Pomiędzy?
Pomiędzy, nie trafiłeś.
Aj.
I ostatnia, 15. Przegonisz Tomka?
20 tysięcy.
Czyli Tomek wygrywa.
Tomek wygrywa!
O!
I Tomek decyduje, kto traci życie.
No dobrze, no to może Alex.
Nawet
A może ja, co tam?
Może ty, czemu nie?
A spoko.
Masz najwięcej żyć, żeby było trochę porówno znów.
O, może ja.
Tak, to może tak.
lecimy do kolejnej konkurencji. Czas na wielki wyścig. Każdy z chłopaków ma deskę przed sobą, na której ma dwie wody. Jeśli zrzucicie wodę, musicie jeszcze raz wrócić na start i płynąć do samego końca. Gotowi?
Tak.
Tak.
Kto pierwszy dopłynie, decyduje, kto traci życie. Czas start.
A mnie w chuj skurcz złapał, a mnie złapał skurcz, o ja.
Spadła!
Czekaj, ty stary, trzymasz te wody.
No i git, no trzymam też deskę, nie? Ja nie umiem pływać!
Kurwa. Ja nie potrafię się
Nie!
O, piło.
z tym gównem.
O, Tomek!
Nie wyleciały! Przewróciły się!
Bo ja ogólnie biegałem przez miesiąc, nie? I przez to, że biegałem, miałem mega pospinane łydki. Teraz jak ruszyliśmy, to mi się tak spięła. Uuu.
Dawaj, stary.
Nie, jest dobrze, już jest dobrze, no.
Tak?
Kto traci życie, Tomuś?
Dobra, wtedy był Alex, teraz Max.
Maksiu musi opuścić nasz basen.
Dzięki serdeczne. Bez szans na wygrania milionów.
W puli kolejne 100 tysięcy.
Hell no.
Czyli ile?
Czyli tyle!
Czyli tyle!
Na ekranie wam się wyświetla, ile aktualnie jest w puli, bo już zapomniałam.
Ła.
Moi drodzy, ostatnia albo przedostatnia konkurencja to jest, kto jest z was silniejszy. Przez to, że Tomek wygrał poprzednią konkurencję, możesz sobie wybrać jeden z tych trzech przedmiotów. 5 litrów baniaka z wodą, 5 kilo ryżu i deska do prasowania.
Chciałbym ryż.
Ja wybieram deskę do surfowania.
Do prasowania?
Do prasowania.
Aha.
Nikt nie pyta czemu. Dlatego, że jest lżejsza.
Prawdopodobnie pływa. I najprawdopodobniej pływa.
Ale bardzo nie chcę jej zamoczyć, bo chcę z niej skorzystać jeszcze dzisiaj.
Ej!
Moi mili, musicie trzymać to nad głową, tak żeby się nie zamoczyło. No i kto opuści w dół bądź wypadnie mu z ręki, ten traci życie.
Kurde, ty masz chyba mniej wygodny rzeczywiście, bo to się chwieje.
Mam mniej wygodne, ale mam turbo lżejsze niż ty.
Po minucie wasze ręce muszą być proste w łokciach.
Ej, dobra, patrz, to jest 5 kg ryżu, co nie?
No?
A obok mamy pole ryżowe. Ja jestem mega ciekawy, ile kilogramów ryżu jest aktualnie na tym polu ryżowym.
Myślę, że z jednego krzaczka to jest dosłownie z 2-3 gram.
Nie ma opcji.
Z jednego malutkiego krzaczka?
Nie ma takiej opcji.
Jak to nie?
Widzowie, sprawdźcie, ile ryżu zbiera się z jednego pola ryżowego.
Ale pola ryżowe są totalnie różnej wielkości.
To jest rozmiar orlika.
Dokładnie, pole ryżowe wielkości orlika.
Minęła minuta, proste ręce.
Okej.
All time of my life. <laughs> Się przechyliłem do tyłu.
Zaraz mi się zakręci w głowie.
Na górę ci to rzucę, co? Co ty na to?
To przegrasz, stary.
A, kurde, tak wysoki jesteś.
Kiedy zrzucasz?
No za chwilę, jeszcze chwila.
I nastała niezręczna cisza.
Czekaj, stoimy obok.
Powiem ci, że ciężkawe to jest po chwili. Natomiast jeszcze ślizga mi się, dam radę.
Opa!
Alex?
Totalny luz.
To jest bardziej kwestia tego, że musisz trzymać ręce do góry i już tak ci się, wiesz, drętwieją, nie?
Ja tu mam turbo chillerę. Nie, nic mi nie
Wiem, wiem.
Mi drętwieją ręce na przykład.
drętwieje. Ja tak mogę 3 dni. Mi jest tak wygodniej niż stać z rękoma na dół.
<laughs> To jest jakiś dzisiaj opętany, stary.
Normalnie. Mi jest tak wygodnie trzymać ręce do góry, że po prostu ja od dzisiaj chodzę tylko z rękoma do góry, nie? To jest o wiele wygodniejsze, milsze, przyjemniejsze.
Nie no, niewygodne jest to, drętwieją mi ręce w cholerę.
Ale ci łapa trzęsie, nie?
No drętwieje mi.
O kurde, grubo.
Lewa mi zdrętwiała już. Ej, to ja też widzę, że coś się rusza przy ramieniu.
Ale ja, bo ja tym patrz. Ja tym balansuję, patrz.
Aha, nie, no tak mięsień jakby ci strzyknął, wiesz?
A czujesz, jak palą ci barki?
Nie.
Ale tak od słońca.
Stary, ja nie jestem do słońca.
Ale od słońca.
Nie jestem do słońca w ogóle. Nie.
Jak to?
Nie. Nie, ja się ciągle schylam, wiesz, nawadniam <laughs> skórę.
Okej. Tak szczerze, to jest ciężko trochę. Tomek zaraz odpadnie, bo mi jest tak wciul przyjemnie, nie?
No ja, ale ja... No.
Ja tak mogę dniami i nocami ogólnie.
Dobra.
Wybrałem sobie najprzyjemniejszy przedmiot.
O!
Stary. Nie czułem rąk.
Czy co, ja wygrałem?
Alex wygrywa i to z dwoma życiami.
Woo! Dobra, ja tak, jak mówiłem, tak robię, nie?
O.
Ja teraz idę napić się wody. Trzymanie rąk prosto to jest moje nowe hobby. Wracam jako milioner do Polski, elo?
Alex zgarnia 1 945 000 rupii. Prawie 500 dla Alexa.
Ej, spoko sianko.
Gratulacje, Alex.
Dzięki.
Dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnym filmie. Subskrybujcie, pa!
Pa.
Szczała. Pomachaj.